Olsztyn, lato, początek dwutysięcznych. W powietrzu unosiła się duszność typowa dla sierpnia, a w małej wiosce nieopodal miasta wszyscy szykowali się do wesela. Na podwórku przed murowanym domem ustawiano stoły przykryte białymi obrusami, kobiety nosiły garnki i półmiski, a mężczyźni wnosili skrzynki z oranżadą, piwem i butelkami domowego bimbru. Z kuchni dochodził zapach pieczonej kiełbasy i świeżo upiekanego chleba. Dzień miał być wyjątkowy. Anna, córka Jana Kowalskiego, brała ślub. Jan siedział na ławce pod lipą, patrząc, jak córka poprawia welon w lustrze przyniesionym z sieni. Serce ściskała duma, ale i niepokój. Był wdowcem od lat, wychował Annę sam, z pomocą sąsiadek i koleżanek z pracy w ośrodku zdrowia. Teraz jego jedyna córka stawała się żoną. Jan wiedział, że wesele to nie tylko radość, lecz także próba, dla niego, dla niej, dla nowej rodziny. Goście przyjeżdżali z różnych stron. Jedni starymi polonezami i fiacikami, inni nowymi samochodami prosto z Warszawy. Wieśniacy ubierali się skromnie, ale mieli w oczach serdeczność, miastowi błyszczeli garniturami i drogimi perfumami. Jednak każdy wiedział, kim jest Jan. Od ponad trzydziestu lat pracował jako felczer w gminnej przychodni. Znał wszystkich, połowę wsi ratował z gorączki, drugą połowę z porodów i wypadków. Był człowiekiem, do którego chodziło się w środku nocy, gdy dziecko miało duszności albo kiedy staruszka nagle traciła przytomność. Zawsze pomagał, nigdy nie pytał o zapłatę, a jeśli już, przyjmował w zamian jajka, kartofle czy kawałek mięsa. Kiedy orkiestra przestała grać i wszyscy zasiedli do stołów, gwar ucichł. Jedzenie parowało na półmiskach, a kieliszki napełniały się winem i wódką. Jan, nie przepadający za głośnymi wystąpieniami, wstał i uniósł szklankę. Powiedział prosto, bez patosu: dzieci, żyjcie szacunkiem do siebie. Miłość to nie tylko radość, ale i praca. Gdy przyjdzie bieda, uratuje was nie bogactwo, ale zaufanie i wsparcie. Mówił cicho, ale słowa docierały do serc tych, którzy potrafili słuchać. Wtedy odezwał się Paweł, świeżo poślubiony mąż Anny. Uśmiechnięty półgębkiem, w eleganckim garniturze, wzniósł kieliszek i rzucił: daj spokój z tymi morałami. Ty jesteś tylko zwykłym sanitariuszem. Co możesz wiedzieć o prawdziwym życiu? Sala ucichła, ktoś zakaszlał, ktoś spuścił wzrok. Anna pobladła, a kilku gości szeptem skomentowało sytuację. Jan nie odpowiedział. Postawił szklankę na stole, spojrzał spokojnie przed siebie i usiadł. W jego milczeniu było więcej godności niż w setce krzyków. Wesele toczyło się dalej, orkiestra zagrała głośniej, ktoś wyciągnął ludzi do tańca, ale cień padł na całą uroczystość. Anna próbowała się uśmiechać, lecz w oczach miała łzy.
Paweł zgrywał pana sytuacji, częstował gości, żartował, jakby nic się nie stało. Jan siedział na końcu stołu i milczał. W jego wnętrzu nie wrzała złość, lecz ciężka troska. Nie o siebie, o córkę, która związała się z człowiekiem zbyt dumnym, by zrozumieć wagę prostych słów. Wieczorem, kiedy większość gości odjechała, a orkiestra zamilkła, Jan wyszedł na podwórko. Powietrze pachniało rozlaną wódką i mokrą trawą, gdzieniegdzie dogasały papierosy. Usiadł na starej ławce i zapalił, choć od dawna nie palił. Patrzył w niebo, gdzie między chmurami migały gwiazdy. Wspomnienia przewijały się przed oczami. Chłopak z poparzeniami wyniesione z płonącej stodoły, kobieta rodząca na piecu kaflowym, staruszek z ciśnieniem, którego wyciągnął z opresji. Dla wielu był nikim więcej niż sanitariuszem, ale on wiedział, ile istnień ocalił. Spojrzał na wiszącą w kuchni fotografię zmarłej żony, której twarz zdawała się patrzeć na niego z łagodnością. Cicho powiedział, nie tak to sobie wyobrażałem. Zamiast radości, cień w sercu. Ale widocznie taka próba czeka nas wszystkich. W odpowiedzi usłyszał tylko skrzypienie drzwi, które zamknął wiatr. Nazajutrz całe Mazury mówiły o weselu. Jedni powtarzali dowcipy, inni wspominali jedzenie, ale wszyscy mówili o słowach Pawła. Sąsiedzi kręcili głowami, jak on mógł tak do teścia? Jak można nie mieć szacunku? Jan jednak milczał. Swoje wiedział. Los bywa przewrotny i zawsze znajduje sposób, by nauczyć człowieka pokory. Mijały dni, a wspomnienie weselnego upokorzenia nie znikało. Jan chodził do przychodni, przyjmował pacjentów, odwiedzał chorych w domach. Codzienność wypełniała jego życie, a jednak w sercu czuł ciężar. Wiedział, że Paweł nie zrozumiał niczego. Młody człowiek był pewien siebie, zapatrzony w Warszawę, w nowe samochody i w swoje znajomości. Jan natomiast miał pewność, że przyjdzie dzień, gdy ten sam człowiek zrozumie, jak kruche jest życie i jak potrzebna bywa ręka, którą wcześniej odrzucał. I miał rację. Ale jeszcze wtedy, pod koniec weselnego dnia, nikt nie przypuszczał, że los tak szybko da Pawłowi lekcję, której nie zapomni do końca życia. Codzienność na wsi wróciła szybko, jakby wesele było tylko krótkim epizodem, który zostawił po sobie kilka komentarzy i trochę niesmaku. Jan Kowalski wstał nazajutrz o szóstej, jak zwykle. Założył wyblakły fartuch, sięgnął po skórzaną torbę z opatrunkami i lekarstwami i ruszył w stronę przychodni. Jego życie składało się z powtarzalnych czynności, ale każda z nich miała wagę, bo zawsze wiązała się z ludźmi, którzy potrzebowali pomocy. Wioska wiedziała, że Jan nigdy nikomu nie odmówi.
Tego dnia najpierw odwiedził starszą panią Malinowską, która od lat cierpiała na nadciśnienie. Sprawdził ciśnienie, zapisał notatki, dał jej tabletki, które załatwił z Olsztyna dzięki znajomemu farmaceucie. Potem poszedł do rodziny Nowickich, gdzie kilkuletni chłopiec miał wysoką gorączkę. Jan podał syrop, zrobił zimny okład i zostawił instrukcję matce. Po południu ktoś przyszedł z rozciętą ręką, inny z bólem zęba, jeszcze inny z prośbą o zastrzyk. Jan pracował bez przerwy, czasem nawet nie zdążył zjeść obiadu, ale nigdy się nie skarżył. Wiedział, że dla tych ludzi był jedyną barierą między chorobą a tragedią. Wieś żyła swoim rytmem. Wszyscy szykowali się na żniwa, młodzi jeździli traktorami, starsi zbierali owoce i warzywa. A jednak wszędzie, gdzie się pojawił Jan, szeptano o weselu. Ludzie powtarzali sobie, co powiedział Paweł, niektórzy oburzali się, inni tylko kręcili głowami. Dla jednych to była zwykła głupota młodego, dla innych brak wychowania. Jan nie odpowiadał, gdy pytano go o to zdarzenie. Uśmiechał się lekko i zmieniał temat. Wiedział, że jego milczenie ma większą siłę niż jakakolwiek obrona. Wieczorami Jan siadał na ławce przed domem i patrzył na pola ciągnące się aż po las. W dłoniach trzymał zdjęcie żony, z którym często rozmawiał po cichu. Opowiadał jej o dniu, o pacjentach, o Ance. Serce bolało go na myśl, że jego córka związała się z człowiekiem, który patrzy z góry na wieś i na prostych ludzi. Ale Jan znał życie i wiedział, że prawdziwy charakter objawia się dopiero w trudnych chwilach. Nie życzył zięciowi źle, ale przeczuwał, że los prędzej czy później przyniesie mu lekcję. Anna dzwoniła od czasu do czasu z Warszawy. Głos miała zmęczony, jakby już teraz musiała stawiać czoła codziennym kłótniom i naciskom. Paweł chciał, by przeprowadzili się na stałe do miasta, by odcięła się od wsi i od ojca. Dla niego Olsztyn i cała okolica były tylko prowincją, czymś, co należało zostawić za sobą. Jan słuchał tego w ciszy, pocieszał córkę, ale niczego jej nie narzucał. Wiedział, że sama musi zrozumieć, gdzie jest jej miejsce. Czas płynął. Jan przyjmował kolejne wezwania, chodził nocami do chorych, w deszczu i śniegu przemierzał wiejskie drogi. Zdarzało się, że wracał nad ranem, przemoczony i zmęczony, ale zawsze z poczuciem, że zrobił coś ważnego. Nikt w mieście nie rozumiałby jego życia, ale tu, wśród pól i lasów, każdy wiedział, że bez Jana byłoby ciężej. Paweł tymczasem coraz częściej pojawiał się w rozmowach. Ktoś mówił, że kupił samochód, ktoś inny, że chwali się znajomościami w stolicy, jeszcze ktoś, że zaczął prowadzić interesy z ludźmi, którym nie można ufać. Jan słuchał tych opowieści i milczał, ale niepokój w nim narastał. Czuł, że za fasadą pewności siebie kryje się lekkomyślność, która może kosztować zbyt wiele.
Jednego wieczoru, wracając od chorego chłopca, Jan usiadł na progu swojego domu. Noc była spokojna, nad głową świeciły gwiazdy, a w oddali słychać było szczekanie psa. W jego myślach znów wrócił obraz wesela i tamtych słów. Sanitariusz, powtórzył w duchu, ale tym razem bez goryczy. Słowo to, rzucone z pogardą, stało się dla niego przypomnieniem, że czas pokaże, kto naprawdę jest silny, a kto tylko udaje. Przez kolejne tygodnie wszystko wyglądało zwyczajnie, choć Jan coraz częściej łapał się na tym, że nasłuchuje wieści z Warszawy. Anna rzadziej dzwoniła, jej głos brzmiał coraz bardziej przygaszony. Paweł nie kontaktował się w ogóle. Jan nie oczekiwał wdzięczności ani przeprosin, ale miał wrażenie, że nadciąga coś, co odmieni ich wszystkich. Codzienność wiejska miała swoją ciszę, ale ta cisza była tylko przykrywką. Pod spodem pulsowało napięcie, którego nikt nie umiał nazwać. Jan czuł je całym sobą. Wiedział, że przyjdzie dzień, kiedy to, co wydawało się stabilne, runie. I że właśnie wtedy ktoś zapuka do jego drzwi, prosząc o pomoc. Los nie kazał długo czekać. Ale wtedy, w sierpniowe wieczory, Jan jeszcze nie wiedział, jak blisko była chwila, która przewróci życie jego rodziny do góry nogami. Noc była ciemna i ciężka, deszcz uderzał w szyby samochodów sunących drogą z Warszawy do Olsztyna. Paweł siedział za kierownicą swojego nowego auta, zbyt pewny siebie i zbyt zajęty rozmową z kolegami, by zauważyć, że asfalt stał się śliski jak lód. Muzyka grała głośno, śmiech niósł się przez wnętrze samochodu, a Paweł czuł się królem życia. Noga mocniej dociskała pedał gazu, bo chciał pokazać znajomym, że wieś, z której pochodzi jego żona, to tylko epizod, a on należy do świata wielkich miast i szybkich aut. Na horyzoncie pojawił się ostry zakręt. Deszcz spływał strumieniami po jezdni, reflektory migały w lustrzanym odbiciu wody. Paweł nie zwolnił. Zbyt późno zauważył, że koła straciły przyczepność. Samochód wpadł w poślizg, przechylił się i z hukiem wylądował w rowie. Metal zgrzytnął, szkło rozprysło się na kawałki, a w kabinie zapanował chaos. Cisza po wypadku była gęsta i dusząca. Potem rozległy się jęki i wołania. Jeden z pasażerów miał rozbitą głowę, inny złamaną rękę, a samego Pawła przycisnęła zdeformowana karoseria. Czuł, jak krew spływa mu po nodze, każdy oddech sprawiał ból, a w oczach pojawiły się mroczki. Dopiero wtedy, w tej chwili między życiem a śmiercią, w jego sercu pojawił się strach. Strach prawdziwy, nieudawany, taki, którego nie da się ukryć za uśmiechem i drogim garniturem. Przyjaciele próbowali go wyciągnąć, ale bezskutecznie. Drzwi zakleszczyły się, metal ścisnął go jak imadło. Ktoś wyciągnął telefon, ale sygnału prawie nie było. Warszawa była daleko, Olsztyn też. Najbliżej znajdowała się wieś, z której Paweł tak drwił. A tam, w tej wsi, czuwał Jan.
Do jego drzwi zapukał zapłakany chłopak, który wracał rowerem z pracy i zobaczył rozbity samochód. Jan poderwał się natychmiast, chwycił torbę, latarkę i ruszył za chłopakiem w noc. Deszcz ciał w twarz, błoto chlupało pod butami, ale on nie zwalniał kroku. Był do tego przyzwyczajony, przez lata uczył się, że w nocy trzeba mieć zimną krew i silne ręce. Kiedy dotarł na miejsce, zobaczył światła awaryjne migające w ciemności i grupkę roztrzęsionych młodych mężczyzn. Samochód leżał przechylony w rowie, wnętrze było poszarpane i pełne krwi. Jan podszedł spokojnie, bez słowa, i od razu ocenił sytuację. Najpierw sprawdził puls Pawła, potem ranę na nodze. Wiedział, że czasu jest mało, że musi działać szybko i pewnie. Wyciągnął z torby opaskę uciskową i założył ją wysoko na udzie. Kazał jednemu z chłopaków trzymać latarkę, drugiemu podać czysty materiał. Jego głos był stanowczy, ale opanowany. Nie było w nim złości ani gniewu, tylko doświadczenie człowieka, który ratował życie setki razy. Paweł spojrzał na niego mętnym wzrokiem i szepnął coś niezrozumiałe. W jego oczach pojawiło się nagłe zrozumienie. Ten sam człowiek, którego publicznie poniżył na własnym weselu, teraz trzymał jego życie w swoich rękach. Jan nie komentował. Pracował. Każdy ruch miał sens, zatamował krwotok, opatrzył głowę jednego z pasażerów, drugiemu usztywnił rękę. W końcu z pomocą kilku chłopaków udało się odgiąć zdeformowaną blachę i wydobyć Pawła z wraku. Był półprzytomny, ciężko oddychał, ale żył. Jan sprawdził tętno, podał zastrzyk i nakazał jak najszybciej zorganizować transport. Podjechał stary traktor z przyczepą, wysłany przez jednego z gospodarzy. Na dnie rozrzucono siano, żeby było miękko. Pawła i dwóch innych rannych ostrożnie ułożono w środku. Jan wszedł razem z nimi, trzymał rękę na pulsie zięcia, poprawiał opatrunki i co chwila kontrolował jego stan. Droga była wyboista, przyczepa podskakiwała, a deszcz nie ustawał, ale Jan nie pozwolił sobie na chwilę słabości. Wiedział, że jeśli teraz odpuści, człowiek przed nim może nie doczekać świtu. W przychodni, do której dotarli po kilkunastu minutach, panował półmrok i zapach starego lekarstwa. Jan wprowadził rannych, ułożył ich na łóżkach i zabrał się do pracy. Kiedy szykował kroplówkę, jego dłonie były pewne i szybkie. Mimo zmęczenia i ciężaru lat wiedział, że w takich chwilach liczy się tylko działanie. Paweł raz po raz otwierał oczy, próbował coś powiedzieć, ale słowa grzęzły mu w gardle. Jan ani razu nie spojrzał na niego z wyrzutem. Dla niego to był pacjent jak każdy inny, człowiek, którego życie zależało od niego. Do świtu sytuacja ustabilizowała się.
Jan usiadł na krześle obok łóżka Pawła, który już spał pod wpływem leków. Spojrzał na jego bladą twarz i ciężko westchnął. Nie czuł satysfakcji, nie czuł triumfu. Wiedział tylko jedno, życie zawsze potrafi odwrócić rolę. Wczoraj był sanitariuszem wyszydzonym przy stole, dziś stał się ostatnią deską ratunku. Za oknem zaczęło świtać. Krople deszczu kapały jeszcze z dachu, a powietrze pachniało mokrą ziemią. Jan wyjrzał na zewnątrz i pomyślał, że ta noc zmieni wszystko. Jeszcze nie wiedział jak, ale miał pewność, że nic już nie będzie takie samo. Świt wstał chłodny i wilgotny. Po burzliwej nocy wieś budziła się powoli, a w przychodni, gdzie Jan spędził całą noc, panowała ciężka cisza. Na łóżku leżał Paweł, blady i wyczerpany, jego oddech był nieregularny, ale już spokojniejszy niż kilka godzin wcześniej. Kiedy Jan poprawiał kroplówkę, zobaczył, jak młody mężczyzna otwiera oczy. Spojrzenie było zamglone, pełne strachu i wstydu. Przez długą chwilę patrzył w sufit, potem odwrócił głowę i dostrzegł teścia siedzącego obok. W ustach miał sucho, głos brzmiał chropowato, gdy wyszeptał, pomóż mi. Jan nie zareagował gwałtownie. Uścisnął mu tylko dłoń, jakby chciał powiedzieć, że wszystko jest pod kontrolą. Dla niego to nie był moment triumfu ani okazja do wyrzutów. Był lekarzem w duszy, a lekarz nie odwraca się od chorego. Zajął się ranami, sprawdzał puls i robił notatki w swoim zeszycie, a Paweł patrzył na każdy jego ruch z niedowierzaniem. To była ta sama ręka, którą kilka tygodni temu wyśmiewał przy weselnym stole, a teraz ratowała jego życie. Do południa w przychodni pojawili się mieszkańcy. Jedni przynieśli świeże bułki, inni termosy z herbatą. Każdy wiedział, co się wydarzyło na drodze i każdy mówił jednym głosem, Jan znów dokonał cudu. Ludzie podchodzili do niego z szacunkiem, kiwali głowami, ściskali ramiona. Dla nich był bohaterem, ale on sam nie czuł się bohaterem. Zbyt dobrze wiedział, że życie i śmierć to często kwestia przypadku, a on mógł tylko zrobić wszystko, co w jego mocy. Gdy przyjechała karetka z Olsztyna, młodzi ratownicy oglądali Pawła i nie kryli zdziwienia. Dokumentacja była dokładna, opatrunki profesjonalne, a stan pacjenta ustabilizowany. Jeden z lekarzy powiedział półgłosem, bez pana dawno byśmy go stracili. Jan skinął głową, ale nie odpowiedział. Wiedział, że żadne pochwały nie zmienią faktu, iż za kilka godzin Paweł znajdzie się w szpitalu, a jego własna rola skończy się jak zawsze, w ciszy, bez fanfar. Paweł, przenoszony na nosze, próbował coś powiedzieć. Jego spojrzenie było błagalne, usta poruszały się, ale brakowało siły. Jan nachylił się i usłyszał cichy szept, dziękuję.
To jedno słowo wystarczyło. Nie dlatego, że czekał na nie, ale dlatego, że po raz pierwszy usłyszał w głosie zięcia szczerość. Nie było tam ironii ani pychy. Była prosta ludzka wdzięczność. Następne dni Jan spędzał w spokoju, ale myślami wracał do tej chwili. Siedział wieczorami na ganku, patrzył na pola i przypominał sobie twarz Pawła, tę pełną strachu i pokory. Zrozumiał, że życie właśnie udzieliło mu lekcji, której żadne słowa nie mogłyby zastąpić. Nie trzeba było udowadniać niczego na weselu, nie trzeba było odpowiadać gniewem na pogardę. Czas zrobił to za niego. Anna przyjechała kilka dni później. Weszła do domu ojca i rzuciła mu się w ramiona, płacząc. Opowiadała, że w szpitalu wszyscy mówią, iż bez Jana jej mąż nie przeżyłby nocy. Jan głaskał córkę po głowie i tylko powtarzał, że najważniejsze, by Paweł wrócił do zdrowia. Nie chciał, by czuła się rozdarta między mężem a ojcem. Wiedział, że życie samo zbuduje mosty, jeśli tylko znajdzie się odrobina dobrej woli. Wieś mówiła o wypadku jeszcze długo. Ludzie podawali sobie historię z ust do ust, każdy dodawał własne szczegóły. Jedni mówili o cudzie, inni o sprawiedliwości. Bo jak inaczej nazwać to, że człowiek, który kilka tygodni temu publicznie upokorzył swojego teścia, dziś zawdzięczał mu życie? Starsi mieszkańcy kiwali głowami i powtarzali, że tak właśnie działa los, daje naukę tym, którzy jej najbardziej potrzebują. Jan przyjmował to spokojnie. Dla niego najważniejsze było, że Paweł żyje. Ale gdzieś głęboko w sercu czuł, że to dopiero początek. Że prawdziwa próba dopiero przed nimi. Uratować ciało to jedno, ale zmienić serce człowieka to coś zupełnie innego. Minęły tygodnie, Paweł dochodził do siebie w szpitalu. Anna dzwoniła codziennie, by zdać ojcu relację. Mówiła, że Paweł stał się cichszy, mniej pewny siebie, jakby wypadek złamał w nim tę butę, którą nosił na weselu. Jan słuchał i milczał, a w jego milczeniu było miejsce na nadzieję. Wiedział, że czasem człowieka można zmienić tylko poprzez cierpienie i bliskość śmierci. Jan pracował dalej, tak jak zawsze. Odwiedzał pacjentów, opatrywał rany, przyjmował nowonarodzone dzieci w ramiona. Ale teraz, kiedy wieczorem siadał z kubkiem herbaty na ganku, czuł, że historia zatoczyła krąg. Człowiek, który go poniżył, padł przed nim bezradny i poprosił o ratunek. A on, prosty felczer, odpowiedział czynem, nie słowem. I właśnie w tym tkwiła jego największa siła. Minął miesiąc od wypadku. Paweł wrócił już do domu, choć poruszał się powoli i o łasce. Blizny na ciele goiły się, ale te w duszy były głębsze i trudniejsze do zaleczenia. W jego twarzy nie było już tamtej buty, którą pamiętali wszyscy z wesela. Patrzył na ludzi inaczej, mówił ciszej, częściej milczał. Największą zmianę widziała Anna. Wiedziała, że jej mąż został boleśnie doświadczony, a każdy krok przypominał mu, że życie jest kruche i nieprzewidywalne. Jan przyjął te zmiany z dystansem.
Nie oczekiwał, że zięć nagle stanie się innym człowiekiem. Siedział wieczorami na ganku i słuchał, jak świerszcze grają w trawie. Codziennie rano ruszał do przychodni, a potem do chorych. Nic nie zmieniło jego rytmu. Był tym samym człowiekiem, dla którego liczyła się praca i obowiązek. Ale w głębi duszy czuł, że teraz, gdy Paweł zobaczył, jak wygląda życie na granicy, coś w nim pękło. Pewnego dnia Paweł pojawił się niespodziewanie na podwórku Jana. Podszedł wolno, w rękach trzymał koszyk pełen warzyw i owoców. Nie był to gest wielki, raczej symboliczny, ale każdy na wsi wiedział, że w Polsce taki dar znaczy więcej niż pieniądze. To był znak szacunku. Jan odebrał koszyk i skinął głową, a Paweł pierwszy raz od dawna podniósł wzrok i spojrzał mu prosto w oczy. Nie padły wielkie słowa. Nie były potrzebne. Następne tygodnie przyniosły coś, czego nikt się nie spodziewał. Paweł coraz częściej przyjeżdżał do wsi. Pomagał przy drobnych naprawach, nosił drewno, poprawiał dach w starym budynku przychodni. Siedział czasem z mieszkańcami na ławce pod sklepem i słuchał, co mówią. Nie komentował, nie udawał, że wie lepiej. Po raz pierwszy w życiu uczył się pokory. Anna patrzyła na niego z niedowierzaniem, ale w jej sercu rosła nadzieja, że jej mąż wreszcie zrozumiał coś, czego nie nauczyło go miasto. Jednego popołudnia wydarzyło się coś, co przypieczętowało tę przemianę. Na polnej drodze upadł starszy mężczyzna, który zasłabł w drodze z pola. Pierwszy zauważył go Paweł. Nie zastanawiał się długo. Pobiegł do przychodni, zawołał Jana i razem z nim pomógł nieprzytomnemu sąsiadowi. Jan pracował jak zawsze, a Paweł trzymał dłoń chorego, próbując powtarzać ruchy teścia. W jego oczach była powaga i skupienie. Zrozumiał wtedy, jak wygląda prawdziwa odpowiedzialność, kiedy w twoich rękach leży życie drugiego człowieka. Po wszystkim usiedli na ławce przed przychodnią. Słońce chyliło się ku zachodowi, powietrze pachniało mokrą ziemią po krótkim deszczu. Paweł długo milczał, aż w końcu odezwał się cicho. Powiedział, że nie umie znaleźć słów, by opisać to, co czuje. Przyznał, że tamtej nocy, kiedy samochód roztrzaskał się o drzewo, pierwszy raz w życiu pomyślał, że wszystko się skończy. I że właśnie wtedy zobaczył twarz Jana pochyloną nad sobą. Dodał, że to uczucie nigdy go nie opuści, że wie, komu zawdzięcza życie. Jan słuchał spokojnie. Nie odpowiedział od razu. Spojrzał na zachodzące słońce i dopiero po chwili rzekł: człowiek nie jest wielki tym, co posiada, ale tym, ile potrafi dać innym. Te słowa zapadły głęboko w serce Pawła. Zrozumiał, że nie chodzi o to, by imponować światu, lecz by być potrzebnym, by stanąć przy kimś, kto nie ma siły. Wieś szybko zauważyła zmianę.
Ludzie, którzy wcześniej patrzyli na Pawła z niechęcią, zaczęli go traktować inaczej. Nie dlatego, że mówił, ale dlatego, że działał. Pomagał nosić worki ze zbożem, kosił trawę, przychodził, gdy trzeba było coś naprawić. Był inny, spokojniejszy. I choć wielu wciąż pamiętało jego słowa z wesela, powoli zaczęli wierzyć, że człowiek naprawdę może się zmienić. Dla Anny była to największa ulga. Widziała, jak jej ojciec i mąż stopniowo odnajdują wspólny język, choć nie w rozmowach, ale w prostych czynach. Wiedziała, że ta przemiana nie byłaby możliwa bez tamtej tragicznej nocy, bez tego, że Jan ocalił Pawła, zamiast zostawić go na pastwę losu. Kiedy przyszła jesień, a pola pokryły się mgłą, Jan, Paweł i Anna siedzieli razem na ganku. Cisza była pełna sensu, bo każdy z nich wiedział, że wydarzyło się coś wielkiego. Jan w duchu rozmawiał ze swoją zmarłą żoną, dziękując jej za siłę, która pozwoliła mu nie odpowiedzieć gniewem na upokorzenie. Paweł patrzył w ziemię, ale w jego sercu rodziło się coś, co można nazwać prawdziwym szacunkiem. Anna uśmiechała się przez łzy, bo wiedziała, że jej rodzina ma jeszcze szansę. Tak historia zatoczyła koło. Zaczęła się od drwin i pogardy, a skończyła na lekcji pokory i wdzięczności. Paweł nigdy więcej nie nazwał Jana sanitariuszem. Dla niego stał się lekarzem życia, człowiekiem, który w najciemniejszej godzinie podał mu rękę. A Jan wiedział, że właśnie w tym tkwi siła, w cichym, prostym geście, który potrafi zmienić serce drugiego człowieka. Drodzy widzowie, dziękujemy, że jesteście z nami. Subskrybujcie kanał, polubcie nas i koniecznie napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tej historii. Nie zapomnij kliknąć na dzwonek, aby nie przegapić nowych ciekawych historii. Do zobaczenia wkrótce.